Cześć, lecimy z kolejnym poradnikiem w serii Zrób to sam. Dzisiaj klient przyprowadził nam Xiaomi M365 Pro i ma taki problem. Problem często spotykany, praktycznie w każdym Xiaomi to się pojawi po jakimś czasie. Luz na kierownicy. Tutaj, jak ruszymy kierownicą, widać, że chodzi nam sama tutaj kierownica, z jakiegoś powodu ona się poluzowała. Idziemy to naprawić, to jest szybka akcja. Ok, mamy kierownicę. Musimy się dostać do śrub, które je mocują, aby je odkręcić. Żeby to zrobić, musimy zdjąć tutaj tą zaślepkę na wyświetlacz. Żeby to zrobić, podgrzewamy tutaj, bo jak podgrzejemy osłonę, to klej stanie się bardziej plastyczny. Jeżeli nie macie tutaj opalarki, to suszarka też na największej mocy jest zupełnie wystarczająca. Ok, nie muszę tego jakoś ostro grzać. Myślę, że już powinno zejść i mocno teraz ściągamy to. Pokazała nam się tutaj śruba. Śruba, która trzyma lampkę przednią. Odkręcamy śrubę. Odkręcamy śrubę od spodu, bo od spodu też mamy taką śrubę identyczną. Zdejmujemy lampkę i pokazują nam się trzy śruby, które mocują kierownicę. Bierzemy imbusa i wykręcamy je. Wykręcamy je po to, żeby je... Wykręcamy każdą po kolei, żeby posmarować je klejem do gwintów. Jak nie posmarujemy klejem do gwintów, ups, to nam się po prostu to poluzuje znowu. Daję kropeczkę kleju. Był klej do gwintów, widać tutaj. Damy troszkę więcej. Nie chcemy już tego rozkręcać znowu za jakiś czas. I wkręcam.
Na razie nie dociągam do końca. Jak wykręcę wszystkie trzy, to wtedy dociągnę. Analogicznie postępuję z każdą śrubą. O, widać, że ta była poluzowana. Wyciągam drugą śrubę i też kropeczka kleju do gwintów. Taki klej na Allegro kosztuje chyba, nie wiem, mniej niż 10 zł. Można używać też innych klejów. Ważne, żeby był ten klej o średniej mocy. Odradzam tutaj do tych śrub stosowania kleju czerwonego, mocnego. Po prostu nie ma sensu tutaj. A potem będzie problem z odkręceniem. I odkręcam ostatnią śrubę. Kropla kleju. I z powrotem. Dobra, teraz dokręcamy już to mocno. Dociągam śrubę na dole i górne śruby. Dobra, teraz dociągnąłem, sprawdzam, czy mi to już nie chodzi. O, jak widać, jest bardzo sztywno. Mogę skręcać. Dokręcam lampkę. Tutaj już kleju nie potrzebuję, bo ja to i tak wkręcam w tworzywo. Druga śrubka z dołu. I przyklejamy z powrotem górną pokrywę. Tutaj widzę, że mam mało kleju i sobie wezmę klej do wyświetlaczy.
Na przykład taki lub inny. I dosłownie tego kleju dookoła. Nie za dużo, żeby nie wypłynął. Po prostu tak, żeby mi się to trzymało i było szczelne. Jadę dookoła. Dobra. Z powrotem. Można delikatnie teraz podgrzać, żeby ten klej się fajnie rozpłynął. I gotowe. Luz na kierownicy wyeliminowany. Możemy jechać dalej. Dzięki bardzo za oglądanie naszego poradnika. Będziemy nagrywać tego więcej. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej kwestii technicznych na temat hulajnóg elektrycznych, będziemy dodawać takie filmy i śledźcie nasz kanał. Dzięki bardzo.